Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie wspaniały dzień. Zajrzymy na wykresy Bitcoina i Ethereum. Ogłosiłem konkurs. Gdy Ethereum osiągnie cztery tysiące dolarów, rozdam tysiąc dolarów jednemu z moich top fanów. Pokażę to również w tym poście. Ton też mocno wzrósł, jeśli kupiłeś go za moją radą trzy dni temu. To nie jest porada finansowa. Musisz sam zrobić własne rozeznanie. Pokazuję moje transakcje na Bitcoinie, kryptowalutach, akcjach Nvidia, Tesli, Google. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do technikaliów. Moje konto ma teraz dziewięćset pięćdziesiąt jeden, co jest świetne. W tym tygodniu wzrost z osiemset siedemdziesiąt sześć, czyli plus pięćdziesiąt i dwadzieścia pięć, razem siedemdziesiąt pięć ka. W tym miesiącu wzrost z siedemset dwadzieścia dziewięć, czyli plus dwieście pięćdziesiąt tysięcy, co jest super. U, w tym miesiącu Ethereum pompuje. Widzicie, właśnie osiągnęło trzy tysiące osiemset piętnaście. Kupowaliśmy Ethereum dwudziestego trzeciego czerwca po dwa tysiące sto. Teraz jest trzy tysiące osiemset. Opłata finansowania dodatnia. sześćdziesiąt cztery tysiące zysku z Ethereum od dwudziestej. Więc jak długo? Minął prawie miesiąc od otwarcia tej transakcji dwudziestego trzeciego czerwca. Teraz mamy dwudziestego lipca. Opłata za finansowanie jest dodatnia. Bitcoin, Ethereum, sześćdziesiąt cztery tysiące zysku w miesiąc. Zapłaciłem sześćset czterdzieści siedem dolarów opłat, by zarobić sześćdziesiąt cztery tysiące. Handel Ton otworzyłem kilka dni temu. Widać, gdzie otworzyłem Ton siedemnastego. Trzy dni temu otworzyłem Ton. Otworzyliśmy po trzy dziesięć dolara. Wzrósł o sześć procent i jest osiem tysięcy w górę. To transakcja dwieście tysięcy na ton. trzysta siedemdziesiąt sześć dolarów w trzy dni, by zarobić osiemset dwieście. Bitcoin w górę o pięćdziesiąt siedem tysięcy. Otworzyliśmy na... Dokupiłem czwartego lipca i dwudziestego trzeciego czerwca. Teraz jest w górę sto osiemnaście, jest zero pięćdziesiąt siedem dolarów. Super. Widać, co kupowałem w aktywach. Ton kupiłem też na spot. jedenaście tysięcy w górę na spot. Pięknie. Kupiłem World. World też wzrósł o jedenaście ka, jak i pozycja World. World pompuje trzydzieści procent, a Uni wzrósł o siedemnaście ka. sześćdziesiąt osiem procent w górę od kupna Unii, może miesiąc temu. Kiedy kupiłem Unii? Kupiłem Unii dwadzieścia trzy zero sześć w tym dołku. Jesteśmy czterdzieści pięć procent w górę na Unii. Super. To moje aktywne transakcje. To transakcje z dźwignią, a to spot. Przejdźmy do technikaliów Bitcoina. World trochę w górę. Posortuję rynek. Tesla jeden przecinek sześć procent w górę przed otwarciem. Ton dwa procent w górę, altcoiny też. World idzie w górę, Ethereum trzy tysiące osiemset, B N B w górę, cała kapitalizacja, Bitcoin w górę. Wszystko rośnie przed otwarciem, zwłaszcza Tesla. Bitcoin sto osiemdziesiąt trzy tysiące. Przechodzimy do technikaliów. Tygodniowy bot Bitcoina dał sygnał sprzedaży, obserwujmy.
Stochastic i R S I nadal w górę. R S I nie osiągnęło jeszcze dziewięćdziesiąt pięć. Wtedy będę uważnie obserwować. Wtedy robi się niebezpiecznie wykupienie. Hmm, R S I idzie w górę. Squeeze Mop rośnie, wciąż zielony. Stochastic zmierza w górę. Hmm, Stochastic nadal pnie się w górę. Ale Bitcoin sygnalizuje sprzedaż bota. Bot CryptoGuru jest nadal aktywny. Te boty są w Crypto Master Course James Crypto Guru kropka com. Można też kupić boty pojedynczo. Bot Guru kupił, ale nie sprzedał. Przyjrzyjmy się bliżej wykresowi dziennemu. Hmm, na wykresie dziennym widać, w kursie uczę, jak ustawić te wykresy. Flaga byka i odwrócone ramiona i głowa nadal widoczne. Wciąż w mniejszej fladze byka, która się przebija. Flaga byka na Bitcoin i tu też. Wygląda, że będzie celować. Moim celem jest hmm. Mój cel to sto dwadzieścia pięć i sto trzydzieści siedem. Widać, że zaczyna się przebijać. Przebiło się i wróciło. Przejdźmy do wykresu godzinowego. Na godzinowym przebiło się i wróciło. Wygląda na to, że jest gotowy. Prawie otworzyło moją ustawioną transakcję. Ustawiłem transakcję dziesięć tysięcy do miliona na W I X. Hmm, jest blisko otwarcia. Przesunę teraz transakcję wyżej do tego punktu. tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć stop loss na tysiąc pięćset, take profit na sto czterdzieści siedem. Ryzyko zysk trzydzieści siedem kirs. Ryzykuję osiemset dolarów, by zyskać trzy tysiące dolarów. Przy dźwigni dziesięć iks byłoby to trzysta. Transakcja otwiera się na tysiąc sześćset sześćdziesiąt trzysta. Stop loss tysiąc pięćset. Przejdźmy do Ethereum. A ja chcę zrobić ton Ethereum trzy tysiące osiemset. Ethereum po prostu pompuje. Gratulacje tym, co weszli ze mną w Ethereum. Jesteśmy już na plusie na Ethereum od zakupu. Mamy sto siedemdziesiąt jeden procent zysku na Ethereum, co jest super. Na dziennym wykresie idzie w górę. Opór jest... Mój cel to cztery tysiące sto. To duży opór, ale brak korekty sugeruje, że E T F-y kupują, co jest świetne. Jeśli nie wszedłeś, wziąłbym pozycję przy trzy tysiące pięćset przy jakiejś korekcie. Właściwie może nawet tu. trzy tysiące. Tak, tu. trzy tysiące pięćset. Stop loss. trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Take profit cztery tysiące sto. Stosunek ryzyka do zysku to pięć do jednego. Ryzykujesz sto dolarów, by zarobić pięćset trzydzieści jeden dolarów. Na Ethereum z dźwignią dziesięć iks pięćdziesiąt trzysta dolarów. Um, ton. Ton wzrósł o dwa procent. Kupiliśmy go kilka dni temu. Na tygodniowym ton wybija się z dużego trójkąta zniżkującego. Dlatego wszedłem w ton, buduje presję i wybija. Cel czterysta pięćdziesiąt dolarów i idzie w górę.
Jesteśmy już na plusie na tych transakcjach. Widzicie, że Bitcoin i handel nim już wzrosły do pięćdziesięciu siedmiu tysięcy. Ethereum i Ton z trzech dni temu wzrosły o osiem tysięcy, a handel Ethereum wzrósł o sześćdziesiąt trzy tysiące, co jest świetne. Dołączcie do nas na Telegramie. Jest was siedemset dziewięćdziesiąt siedem online. Ludzie dyskutują. Ktoś pokazuje formację kubka z uchem. Możecie do nich dołączyć tutaj. Prawie osiemset osób prowadzi dyskusję. Ten gość ma pięćset procent zysku. Scooby ma pięćset pięćdziesiąt procent wzrostu. Niech pump będzie z wami. Ludzie zarabiają. Gratulacje dla społeczności. Guru są najlepsi. Szczyt kapitalizacji krypto w tym roku będzie w październiku, jak mówiłem. Ludzie mówią, że grudzień, listopad też możliwy. Zobaczymy. Ludzie dyskutują, co jest super. Gratki dla tych, którzy poszli na long jak w tych transakcjach. Wczorajszy film dwa z dziesięciu obejrzało cztery tysiące dwieście osób na YouTube. Zobaczmy, o co pytają. Dobrze, że czujesz się lepiej. Mam jeszcze lekką grypę, ale jest lepiej. Ma mały wąż morski chce ta, James. Tak, wczoraj to był... Okazało się, że to węgorz wężowy, więc nieszkodliwy, co dobre. Cel dla Ethereum w hosie? Pierwszy, ale pójdzie wyżej z cofką do cztery tysiące. Czy nadal wciąż trzymam Cubic? Um, muszę sprawdzić. Zrobię analizę techniczną Cubika. Mnóstwo komentarzy. Dzięki wszystkim. Na X zobaczysz moje konkursy. Mam sto osiem tysięcy followersów na X. Grok. Jeśli E T H osiągnie cztery tysiące dolarów w tydzień, wybierz aktywnego followera na tysiąc dolarów. To było um. Kupiłem E T H dwadzieścia cztery zero sześć, cztery H później mój trade E T H i B T C. Miesiąc później, boom, ogromne zyski, pięknie. Wszystkie linki pod filmem. Bybit, bonus sześćdziesiąt tysięcy. Telegram jest darmowy, dołącz do nich. Weź udział w kursach, by zrozumieć, co robisz. Crypto Mustachos, Stockroom Mustachos, Wix, dwieście dolarów bonusu. Śledź mnie na X, to moje aktualizacje rynkowe. Kocham was wszystkich. Gratulacje dla Bitcoina, Ethereum, Tesli, Nvidia, wszystko co kupowaliśmy. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Jeśli masz pytania, napisz w komentarzach. I jakie akcje chcesz, żebym przeanalizował. Kocham was wszystkich. Wielkie gratulacje. Skorzystajcie z nich. Mamy teraz trzy konkursy. sto dolarów, dwieście dolarów za wsparcie na X i tysiąc dolarów w Ethereum. Super. Gratulacje wszystkim. Miłego dnia. Do zobaczenia jutro.